Witam w kolejnym filmiku. Jeżeli obraz jest ucięty, przypominam nałożyć opcję pełny ekran. Obiecałam jednej z widzek większe użycie cienia Drops, czyli tego cienia e, żółtego. E, także dzisiaj makijaż z dużą ilością tego cienia. Troszeczkę też użyłam brązu, troszeczkę takiego cienia e, różowego, e, jeżeli chodzi o roztarcie na dole e, tego brązu. Brąz to czekolada z Autoportret, róż to naturalny róż z Autoportret, Drops jest z balonówy. W kącik dałam troszeczkę, tak może jest tak bardziej jaśniej, może bardziej, trochę bardziej odbija światło, jest taki bardziej błyszczący, jest to mydlany. Muszę powiedzieć, że w takiej y, troszeczkę już y, dłuższej pracy z Dropsem oraz y, z mydlanym nie do końca jestem zadowolona z formuły tych cieni. Z czekoladą bardzo się polubiłam, z naturalnym różem również. Na ustach mam błyszczyk z Catrice, jakoś Plump Shine. Wiem, że kolor zero dziesięć ym, i on się nazywa coś Crystal, Crystal chyba Rock. Ładnie wygląda, ładnie odbija światło. Jest taki, bym powiedziała, nie jakoś specjalnie lepiący. Jeżeli chodzi o kwestie perfumowe, zebrałam ze sobą różne y, małe ilości zapachów Zoologist i tak sobie przeróżne testuję, bo cały czas y, jestem z taką myślą, że któryś z zoologistów chciałabym mieć z różnych względów. Generalnie podobają mi się ich flakoniki, podoba mi się ich pomysł, zamysł tej marki. Zresztą ja już kiedyś wspominałam, że też planuję e, serię taką właśnie zwierzątkową. E, to już było dawno temu, nie wiem, czy w końcu jakiś tam odcinek poszedł, czy nie. E, wspominałam, że będę wśród takich zapachów, które są, e, właśnie typować pasujące dla takich y, zwierząt, y, do których byłoby naprawdę bardzo łatwo y, dopasować. Ja wtedy wspominałam, że na pewno będzie zapach dla małpki, y, zapach dla, chyba dla misia też, y, dla pszczoły. Dla pszczoły mam po prostu zapach idealny. Jest to Centauri, Centauri Gaea. Y, na przykład dla koali cudowny eukaliptus, y, Eukaliptus Sea Salt Henry Bedel, także już mam nawet w swojej kolekcji takie ideały dla zwierzątek. Ja tą serię miałam realizować i chyba jakiś jeden odcinek poszedł, chociaż nie jestem pewna. W każdym bądź razie tak, dlatego że ja nie uważam, żeby te wszystkie zapachy Zoologist w moim odczuciu tak idealnie pasowały do aury tych zwierzątek. Yy, może wśród już zapachów, yy, które są na rynku, potrafiłabym wskazać yy, lepszy. Już kiedyś zapowiadałam tą serię, a teraz mi po prostu, teraz mi się nie tyle, że przypomniało, co właśnie jakby chcąc realizować tą serię, właśnie też chciałabym się w niej odnosić do zapachów Zoologist, stąd też właśnie ponawiam ich testy.
To, co muszę powiedzieć, jeżeli chodzi o zapachy Zoologist, to podoba mi się w ogóle ich koncept, podobają mi się ich flakony. Często zabawne są te etykietki, jeżeli chodzi o dane zwierzątko i umiejscowienie go na etykietce. I przede wszystkim podoba mi się to, że zapachy są, są w większości przypadków nietuzinkowe i y, są nieprzewidywalne. Bardzo, że tak powiem, y, przeobrażają się y, na skórze z czasem. Y, są momenty, które na przykład przeszkadzały mi w Dodo, które mi się podobały, a później wręcz które y, zachwycały. Także są to zapachy, którym na pewno należy dać szansę i należy dać szansę długiego czasu y, rozwoju, bo potrafią niesamowicie ewoluować, co jest ogromnym plusem, bo uważam, że tego brakuje współczesnym zapachom, że te zapachy są niestety jak jedna linia. Kiedyś bardziej się zmieniały, teraz po prostu tak jak poznajemy, to możemy się spodziewać, że tak będzie od A do Z, a jednak takie zmiany to jest coś niesamowitego, yy, przez co warto po prostu poznawać świat perfum dawnych yy, i niszowych, właśnie obcować z tym zjawiskiem, przejść między różnymi fazami zapachu, między poszczególnymi nutami. I czasami ma się wrażenie, jakby to były kompletnie inne zapachy. To mi się podoba w Zoologist, naprawdę. I to samo miałam, pamiętam, z, z wcześniejszym batem. Nowego jeszcze nie potestowałam, chociaż mam e, samplerek. Dawny bat e, po prostu miał takie motywy, już kiedyś nagrywałam o tym zapachu, na pewno jest filmik na kanale, takiej mokrej ziemi, a później po prostu ogrom owoców, kompletnie inne zapachy. Ktoś, nie wiem, komuś się może nie spodobać ta faza mokrej ziemi, a zachwyci się fazą e, owocową tego zapachu. Stąd też y, jestem w ogóle ciekawa tego nowego bata, dlatego właśnie będę testować, ponieważ bardziej y, owocowy. Także to tyle. Coś tu pomrugam, żeby pokazać. Nie używałam żadnych baz. Nie dałam go na żadnego Nyxa, dałam go troszkę pędzelkiem, troszkę wklepałam palcem, jeżeli chodzi o ten żółty cień. On nie jest taki jak w paletce, on nie jest tak intensywnie żółty, on jest tak bardziej pastelowo żółty i ja go bardzo lubię w kącik. Wydaje mi się, że na całej powiece on nie wygląda źle, tylko po prostu mm, on nie ma jakiejś takiej e, dla mnie wybitnej formuły, jeżeli chodzi o takie cienie nakładane na górną powiekę. Nie każdy po prostu dobrze z tym współgra. Niektóre się bardziej nadają do e, kącików, a niektóre odwrotnie wręcz. Bardzo ładnie wygląda dmuchawiec balonowy na drażetce, na górnej powiece, a w kącik coś mi się, e, na Nyxie jeszcze jako tako, ale bez Nyxa dmuchawiec fioletowawo-błękitny nie do końca mi się sprawdza. Także dziękuję. Wydaje mi się, że żółte cienie może mieć lepsze Colourpop. Gdzieś odszukam, bo gdzieś miałam kiedyś, także wtedy też pewnie pokażę. Tutaj ten Drops y, był taką dużą zmyłką. W palecie wyglądał kompletnie inaczej i generalnie może kogoś rozczarować, jeżeli ktoś oczekiwał takiego intensywnego, takiej intensywnej y, żółci, ale ładnie wygląda.
I ładnie się łączy z brązem.